Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a dzisiaj na tapetę bierzemy flak trucka, czyli ciężarówka z flakiem, jakby nie patrzeć, bo tak się na to mówi w War Thunderze, flak truck, nie? Albo, no nie wiem, no ja słyszałem tylko flak truck, jeżeli o to chodzi. I akurat historia tego pojazdu nie jest zbyt skomplikowana, bo najzwyczajniej w świecie Niemcy, mając dostępny pojazd SDKFZ-9, postanowili dowalić do niego 88 mm armatę Flak 37. I sam SDKFZ-9 nie jest niczym wyjątkowym, poza tym, że był to największy ciągnik półgąsienicowy, jakim dysponowali Niemcy i mieli ich sporo po prostu. I samo SDKFZ-9 było niby przeznaczone jako ciężki ciągnik artyleryjski, ale nie był w tej roli zbyt często używany, bo mniejsze pojazdy zdawały egzamin, a te właśnie wielkie byki, które mamy tutaj na ekranie, wysyłano do odholowywania, czy tam odholowania uszkodzonych lub ugrzęźniętych czołgów. Ale żeby nie przyszło wam do głowy, że taki jeden byk mógł ciągnąć tygrysa sam, bo do późniejszych, coraz cięższych czołgów potrzebne były dwa lub trzy takie ciągniki i trzeba je było po prostu połączyć, żeby taki jeden ciężki czołg wyciągnąć. W każdym razie w 1942 roku Niemcy chcieli zamówić 112 samobieżnych 88. I tym sposobem w 1943 roku powstało 14 takich oto pojazdów, jak widzicie na ekranie. I co ciekawe, z tych 14 tylko 12 było sprawnych, bo zależnie od źródła dwie lub trzy przeróbki im po prostu nie wyszły i pojazdy te były tak jakby skreślone, znaczy nie nadawały się do roli po prostu samobieżnych 88, więc działo wywalili, nie wiem, woziły amunicję za resztą na przykład tych mobilnych 88 i tyle. Znaczy mobilnych, samobieżnych, żeby nie było. I tutaj znowu zależnie od źródła 12 lub 14 tych pojazdów zostało przypisane do Heeresflakabteilung 304 w 26. Panzerdywizji we Włoszech, gdzie były używane aż do 1945 roku. I tutaj tak jakby koniec historii tego pojazdu. I jeszcze z ciekawostek dodam, że żeby używać uzbrojenia na tym pojeździe, potrzebne było rozłożenie bocznych podpór, bo inaczej było spore ryzyko. Tutaj te boczne podpory, jak widzicie, to te łapki tutaj wyciągali, stawiali je na ziemi i no i były to podpory po prostu, tak? Z każdej strony są dwie, bo bez rozłożenia tych podpór najzwyczajniej w świecie było spore ryzyko, że pojazd ten by się w trakcie strzelania wyjebał na bok po prostu i tyle, ale że cóż, no jest to War Thunder, to tych podpór do strzelania rozkładać nie musimy i pojazd raczej się nie wywali. Nie jest to oczywiście jedyny ciągnik półgąsienicowy z 88 mm działem, jakim dysponowali Niemcy, ale dzisiaj gramy takim, jak mamy na ekranie, więc o nim wam opowiedziałem. I jest to jedyny ciągnik półgąsienicowy z 88 w grze, o ile się nie mylę, przynajmniej niemiecki. To, co tutaj mamy, no to jest oczywiście 88 Flak 37, gdzie Niemcy dość szybko zorientowali się w trakcie II wojny, że hej, te 88 naprawdę zajebiście rozwalają czołgi.
Chociaż ta ciężarówka to było przeznaczenie do strzelania do samolotów, żebyście nie myśleli, ale jak w razie W wiadomo, można było walnąć do czołgu. Sam ten SDKFZ-9 został dopancerzony w razie W, ale nie jest jakoś dużo pancerza. Tutaj mamy 10 mm, tutaj mamy 8, ale to są dodatkowe płyty przede wszystkim, to jest 14,5 po bokach. No i w środku sobie siedzi dowódca i tak naprawdę od tyłu, kurczę, troszeczkę nie widać, może tak zrobię, bo tutaj cień jednak pada. I tutaj jak widzicie, no jest ławeczka i tutaj jest kabina. Także tak to wyglądało. I dzięki temu dzisiaj w War Thunderze na battery ratingu 4.0 w bitwach realistycznych mamy 88, która przeładowuje w 5.3 sekundy. I mamy tutaj pocisk Panzergranate, który po prostu nazywa się Panzergranate, bo nie ma tutaj żadnej odmiany tego pocisku. To jest wczesny pojazd, to jest wczesna 88, Flak 37, więc po prostu pocisk przeciwpancerny i mamy też pocisk tak jakby czasowy, tyle że no nie da się go, już pamiętam, że kiedyś próbowałem go używać, był nawet odcinek, jak próbowałem strzelać do samolotów z tego, nie za bardzo jest sens używać tego HEK z ustawianym time fuse'em, tak? To w grze po prostu niezbyt dobrze działa. Ale do czołgów jak najbardziej z Panzergranadę sobie ponapierdalać można i tym sposobem z 500 metrów przebijamy 140 mm pancerza pod kątem 0 stopni i 109 pod kątem 30 stopni, tak? Także tutaj nawet z 2 km, jak widzicie od przodu w T34 można przysolić i to przechodzi i po prostu robi siekę w środku, tak? Robi zupę pomidorową z załogi. 2,5 kilometra już się zaczynają problemy, tak? Już jest takie przejdzie, nie przejdzie, ciężko powiedzieć, widzicie, rozeszło się po pancerzu, bo tutaj już faktycznie mamy problem na takim dystansie, ale nie oszukujmy się, w War Thunderze maszynami z 4.0 na 2,5 km strzela się praktycznie nigdy, a przypominam, że z 2 km jeszcze ma dość sosu, żeby przejść ten pocisk, nie? Tutaj także te ciaki po prostu bez problemu, a z KW1 schody zaczynają się dopiero tak z 1,5 kilometra, nie? Jeżeli chodzi o KW1, no to w przednią płytę można teoretycznie przywalić, no ale przeważnie ten czołg będzie skontowany, więc tutaj z 1,5 kilometra już nie za bardzo mamy jakieś dobre miejsce, żeby go przebić, tak? Także tutaj trzeba pamiętać tyle, że głównie będziemy z 500 metrów strzelać, więc nawet delikatnie skontowane KW1 nie powinno stanowić problemów, nie? Tutaj zależy po prostu, w które miejsce się trafi, bo jednak no, są miejsca, gdzie na przykład pokazuje, że jest 200 coś pancerza, tak, 200 mm, coś takiego, no ale wtedy to wiadomo, to walimy gdzieś w wieżę pod takim kątem, załóżmy, że się gość na nas nie patrzy i też powinno, no wystarczyć, jak widzicie, żeby czołg wykluczyć i później go sobie dokończyć, tak? Także żadna rosyjska maszyna dzisiaj dla nas w naszej niemieckiej 88 jest niestraszna. Najbardziej przerażającą rzeczą będzie to, kiedy rozwalimy 1, 2, 3 czołgi, oni się zorientują, hej, tam gdzieś z tyłu stoi 88 i kosi naszych, ktoś wskoczy do samolotu i rozwali ten pojazd samolotu, bo tutaj załoga jest najzwyczajniej w świecie odkryta I zwykły KM jest w stanie to zdjąć, szczególnie przy atakach od góry. Teoretycznie można powiedzieć, hej, ale to jest 88, powinniśmy walczyć z samolotami też. Nie w War Thunderze, to jest naprawdę, to nie jest pojazd do walki z samolotami, chociaż oczywiście da się zestrzelić samolot, <laughs> ale wątpię, żeby się udało. Dlatego dzisiaj, jak już ktoś się na nas zemści i rozwali nas z samolotu, bierzemy sobie do zestawu BFA 109 F4, bo czemu by nie, jak najbardziej ten samolot pasuje do tego line-upu. A naszym największym przeciwnikiem tutaj tak naprawdę będzie depresja tego działa. Tylko 3 stopnie depresji. Więc tutaj strzelanie na wprost, gdzie stoimy przed pojazdem, będzie problematyczne, bo tutaj działa nie możemy za bardzo już opuścić, jak widzicie. No jest poza naszą jurysdykcją, już tak powiem, strzelanie na wprost, ale tutaj na boku mamy tej depresji troszeczkę więcej, tak? Tutaj już naprawdę można to działo opuścić aż dotąd. Także no trzeba się bokiem po prostu ustawiać, bo się inaczej nie da. Uhuhu. Trafienie w gruby pancerz w teciaku, ale jak widzicie przeładowaliśmy raz, dwa i można strzelić jeszcze raz. No nie? Także no trzeba po prostu pamiętać o tym, że jak będzie no delikatnie, o na przykład tutaj się ustawimy i wam pokażę. Widzicie, tutaj wystarczy minimalna nieuwaga po tym, jakim terenem jedziemy. Ciężarówka jest, znaczy ten half track jest minimalnie przechylony i już nam totalnie brakuje depresji. No przypominam, to nie był pojazd stworzony do niszczenia czołgów, to przede wszystkim miał być mobilne, samobieżne 8.8 do strzelania do samolotów, tak, żeby po prostu móc sobie to transportować bez problemu, a nie, że trzeba po prostu ciągnąć tą 88. Także bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do pierwszej rundy, pokażę wam, jak ten pojazd spisuje się w War Thunderze przeciwko innym czołgom. No cóż, Wołokołamsk, tyle że z powodu braku depresji w tej armaty ja naprawdę nie wiem, gdzie się ustawić. Na pewno nie jedziemy do punktu alfa, ale myślę, że gdzieś tutaj może będziemy próbować kombinować coś, żeby stąd strzelać w stronę B i C. Zobaczymy, co z tego będzie. Okay, punkt B jest przejmowany. Ileż tam jest? 500? Okłamali mnie, okłamali mnie. Strzelimy tak. Proszę bardzo. Jeden zdjęty. Było trochę więcej niż te 500. Dobra, tutaj widzimy następnego. Bum. Okej, nie ruszy się. Tu jest 800 prawie. No to teraz na 800 strzeliłem i to samo? Co jest? Czyżby nasze działo było niecelne? Ale aż tak? No strzeliłem na co? Na 650 skrzynia biegów, strzelam na 800 skrzynia biegów? No nie wiem, no nie wiem. Dwóch zdjęliśmy wcześniej.
Attention to the designated grid zone.
F2 tam w coś strzela, ale w co? Nie wiem.
Za wysoko, za wysoko. Nie zdążyliśmy złapać tego Shermana. Wydaje mi się, że stanie tu w tej otwartej przestrzeni to jest dla nas jedyna opcja. Z drugiej strony, jak nas znajdzie jakiś samolot, to i tak jest po robocie wtedy, nie? Coś tam jest, coś tam jest. Wow, ała, ała, ała. Dobra, ugaśmy to.
The enemy's getting closer to victory.
O, widzę, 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 widzę. Dobra, skrzynia biegów w kawulcu.
Allied forces have captured a zone.
Nie skrzynia biegów, tylko podpalenie. Czas przeładowania niestety słaby. Dobra. <laughs> Lądujemy strzał za strzałem, ale oni w nas też. Za nisko? Nie, ale M10 obok gdzieś przejeżdża. Ciekawe. Nie wiem, co to jest.
We've captured most of the strategic zones.
Już nic. Wow, przez podłogę trafienie, elegancko.
Another zone captured, we have the advantage.
It's free real estate, baby! Straciliśmy dwóch członków załogi, ale co tam nakosiliśmy, to nasze. Tutaj coś jest, mi się wydaje. To jest to też, że jak nas nie trafią w ten magazyn amunicji, to prawdopodobieństwo tego, że nas zabiją jednym strzałem, jest bardzo znikome. Tu coś jeszcze jest. Czyli tam jest 900 po lewej. Czyli tu na te 800 mogę puścić strzała w sumie. No ale nie widzę nic, nie widzę nic. Jestem w szoku, że jeszcze żaden samolot po nas nie przeleciał. Uuu. Gąska trochę wyżej. Tak. No, oberwaliśmy znowu, ale mamy go. Gąsienica utracona. Ale to dla nas wiele nie zmienia póki co. Elegancko. Elegancko jest jak na razie. Ale nasi tu już zalali punkt w tym momencie. Więc dla nas zostało już tylko i wyłącznie ruszyć w stronę tego punktu C. Trzymamy całą mapę na razie, na to wygląda. Już puszujemy ich w stronę ich respa. No i koniec, no nie mają już drużyny. 6 fragów zaliczyliśmy elegancko. Wsparcie 88 na punkcie B na pewno pomogło naszej drużynie. Witam na skurwysynaju. Ale tylko na jeden punkt, to znaczy, że my naszą 88 potrzebujemy pojechać gdzieś tutaj i od boku tutaj snajpić ludzi. Chyba że w ogóle jeszcze inaczej. Pojedziemy tak jak nigdy nie jeżdżę, zobaczymy, czy to się w ogóle opłaca jeździć w ten sposób, czy nie. Ale tak, żebyśmy mogli strzelać w stronę punktu alfa, to znaczy, że dostać się chce gdzieś tutaj i stąd używać 88, żeby walić w tą stronę. Co z tego będzie, zobaczymy. Pytanie, jak daleko uda mi się zajechać, zanim się skapną i zaczną do mnie napieprzać, bo już niedaleko są na pewno. A tu nie wiem jeszcze po prostu gdzie patrzeć teraz na nich. Tam na wprost chcemy wjechać. O ile się uda.
O, o. Dobra. Jeden oberwał, jest ich dużo więcej. Uuu. Ale patrzcie na przeżywalność, patrzcie na przeżywalność. <laughs>
The victory is near.
Ja pierdziela, ten się tu skąd wziął? Ale mamy farta, że ten strzał przyjęła osłona i tutaj mechanizm działa, ja pierdolę, ale fart. Tak patrzę sobie, przecież to nasz powinien być, a tu proszę jaka flanka. Niespodziewana. Tak jest. Uhu. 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 SB2U. Ten się może czołgami zająć, ale to jest za fajna zabawa jest takie strzelanie do tych samolotów. <laughs> Jest wszystko cały czas blisko, blisko, blisko. Dobra. Nie ma czasu na samoloty. Chociaż fajnie było. O, wow, okej. Ha. Wow. Tak, w końcu tylko 88. Uff, samolot jeden z naszych chciał go zbombić, ale... Jak daleko mogę tutaj wyjechać? Bez odliczania czasowego. Ja pierdolę, mogę tutaj stać, naprawdę? No cóż, czekamy na jakieś cele. Alfa jest nasza, ale przed alfą straciliśmy wszystkich. U nich drużyna jest jeszcze teoretycznie bardzo mocna. Jedyne co mi wystaje zza kamienia, no to jest...
No to jest niestety amunicja. Ale na razie wygląda to bardzo dobrze. Uhu. Chciałem w niego jeszcze walnąć, ale za późno. Cholera, rozbił się przede mną i mi zasłania. Nie wiem, czy to planował, czy nie, ale... Musimy poczekać, aż ten ogień się wypali chyba. Tam coś jest? A no może i było, tylko... O, dobra, dym zniknął. Jak daleko tam jest? Gąska chociaż, nie? Uuu, okej, podpalenie. Jest i zniszczony, elegancko. Jak coś, to ten WhatsApp to u mnie, nie przejmujcie się. Zapomniałem wyłączyć przeglądarki. No i co? No as może to nie jest, bo nie jest to 5 fragów na jednym życiu, ale pozycja jak najbardziej porządna, nie? Tylko trzeba się tu dostać najpierw i to był największy problem. Czy to drzewo można zepsuć? Zepsuliśmy sobie drzewko. Ktoś do mnie strzela, ale... O. Sherman, wiesz co? Muszę mu poprawić. Chyba się palimy. Jakaś BTR-a tu strzela, czy coś takiego bym powiedział. Nie, nie palimy się. Okej. Nie ma tragedii. O, strzeliłem, ale widzieliście? Zamek się jeszcze ruszył, ale już gra nie naliczyła. <laughs> W końcu mnie zauważyli. Nie wiem, czy ktoś mnie wyskautował, czy nie, ale w końcu więcej osób niż jedna się zorientowała, że hej, tam stoi gościu. Nie ma się sensu już, że znaczy wskoczymy do 109. A że tak jest koniec rundy, czy tak, czy siak. No, czyli jednak zrobiliśmy 5 fragów tą 88. <laughs> Dobra, bitwa Las Hürtgen. Tu się zastanawiam, nie zrobić tego, co tu się robi z snajperskimi pojazdami, a jesteśmy pojazdem snajperskim. Czy nie pojedziemy gdzieś do linii alfa tutaj kwadratów, bym powiedział, tak? U góry mapy. Gdzieś tu się tym ustawić i próbować strzelać z dużej odległości i osłaniać tą stronę miasta. I chyba właśnie tak zrobimy, tak? Że gaz do dechy i jedziemy.
Allied forces have captured a zone.
Okej, ciężarówka. O, ja nie mam depresji, żeby w nią walnąć. 800 metrów.
Enemy forces have captured a zone.
<laughs> Gościu uniknął kuli po prostu jak w Matrixie. Obok niego stoi czołg. Okej, podpalił mnie.
Nie wiem, co to jest, jakiś kawulec chyba, tak? I się wycofał, dobra. Gaśmy ten pożar. KW1 to jest na pewno. 800? Ty, no nie, 800 to przegięcie. Tak? No jest gąsienica, może być. Kapkę wyżej. I mamy i kawulca przez przednią płytę, elegancko. I kontynuujemy naszą wycieczkę tutaj. O, halo. Kto to tu z KM-ów strzelał? Jeszcze jeden kawulec ponownie przez przednią płytę. Jeszcze takie idealne trafienia w ten wizjer. Po prostu kierowcy, że ja pierdzielę. Że spisaliśmy się tak jak trzeba. Zdjęliśmy dwa czołgi ciężkie naszym, żeby się nie musieli oni z nimi męczyć tam. I pora wyjechać tutaj. Na tą flankę faktycznie. Liczyć na to, że ten samolot to nie po mnie. Chyba nie po mnie. No i co? No i jedziemy, no. Ua. Ua, dobrze, dobrze, może być, może być. Bardzo fajnie, został zdjęty. I tak już mieliśmy pocisk z jego numerem, bym powiedział. Bo na B wciąż się dzieją rzeczy. Jak daleko tam jest?
Captured a zone.
600. Jest i na 600, może być. Może być. Powolutku sobie tutaj wypracowywujemy pozycję. Ten samolot lada moment, mi się wydaje, będzie próbował, chociaż niekoniecznie. Wydaje mi się, że on mnie raczej nie widzi. Za to ja nie widzę tego czołgu, który był tutaj oznaczony. Aha, bo już sobie pojechał dalej. Jakiś KW1 następny.
Victory is close.
Też nie chcę tak chamsko za tymi kamieniami stać. Chcę zrobić tak, żeby mieli szansę się odgryźć. KW... Nie, T34. Cholera, nie za bardzo go widzę. 600 tam było? 600, tak? Tak. Nie, jednak Sherman. Myślałem, że KW, później myślałem, że T, a się okazuje, że to Sherman. Z takiego dystansu z tyloma przeszkodami te czołgi zaczynają się jednak zlewać w jedną i tą samą maszynę po mojej lewej. Ktoś tutaj jedzie. KW1. Przyjechał się zemścić i pierwsze co mi strzeli to amunicję, prawda? Ja bym tak zrobił na jego miejscu.
A jednak nie, jednak nie. Jednak mnie nie widział po prostu, okej. Kurde, kawulcem na taką flanę przyjechać? No niby wersja sportowa, tak KW1S, tu coś jedzie. Nie wiem. A nie, jednak za budynkiem tutaj przejeżdżało. Poczekajmy. Tu teciak stoi. 600, 500, 500.
We no longer have the advantage.
Tego chyba zdjęli już, tak jest, dobra. No i elegancko, elegancko. Siedzimy z 8.8 i sobie chillujemy po prostu. Chillujemy. Chociaż C jest ich, co jest niefajne. To jest pojazd. Upewnijmy się, że to nie jest pojazd. Amunicji mam dość na takie rzeczy. Wyglądało jak wieżyczka M8. Się wydaje, że prędzej czy później jakiś samolot będzie nas szukać. Zresztą po to wzięliśmy 109 do zestawu. Okej, KW1. Wersja S, o ile się nie mylę. Tak, coś tam przemknęło. Też ilość drzew tutaj nie pomaga celować. Sprawdźmy dystans tutaj, żeby mieć pewność, jak się pojawi. Na 500 już. Okej, na 500, na 500, na 500. Czyli na 600 bym strzelił. <laughs> Jest i na 600, no. Elegancko, kurde. No idzie podręcznikowo póki co. Alfę nam przejmują? O ja pierdzielę, rzeczywiście. Obrócić działo. Wyjedzie tędy? Nie. Cofał tutaj. Dobra, zniszczony. Okej. Teciak następny. Wypatrzony. Jest zdecydowanie za szybki. Tam coś jedzie. Ale się właśnie zatrzymało, nie wiem, czy to widzieliście. Utknął na jakimś wraku czy coś i po prostu uniknął tego pocisku dzięki temu. A szturmują jak szaleni tutaj, szturmują jak szaleni. Dwa pojazdy tu zapieprzały. Cholera. 18 pocisków, jeszcze możemy być trigger happy, że tak to ujmę. 10 pojazdów już zdjęliśmy, litości. Tak, odseparowaliśmy 10 pojazdów z ich drużyny, że tak to ujmę. A nasi niestety wciąż dostają w pierdziel, no ich drużyna jest lepsza, bym powiedział.
Allied forces have captured a zone.
A, cholera.
Enemy forces have captured a zone.
Teciak tam jest, no. Przejęli B i pojechali dalej.
Uuu. Przednią płytę. Z 8.8 mi nie przeszło. No ja pierdolę. Z czego jest ten Sherman zrobiony, ja się pytam. Ty, no bo serio? Asysta. N22 tu stoi, się zaplątało przez przypadek. Panzer 4J zdjęło tamtego gościa. No, z 600 metrów widzieliście, no Sherman po prostu odbijał te pociski i bywa i tak, no. Bywa i tak. To jest po prostu masakracja ich drużyny. Okej. Dystans. 500. Ła. Dobra. Następny wyjęty. Tam coś, no, coś tam przejeżdżało. A, dobra. 9 pocisków, muszę zacząć liczyć każdy strzał. Zostało tylko to B, żeby im zabrać. Okej. O, wow, okej. Mają tam pelotkę. 8 pocisków. Mieli pelotkę. <laughs> To była ta 2,5-tonowa bomba, mi się wydaje, z Heinkla 111. Że jak to mówią Amerykanie, triple A. Właśnie miałem mówić, hej, widziałem pojazd, celowaliśmy już w niego, ale go zdjęli, elegancko. Powiedziałbym, że póki co naprawdę idzie, no jeszcze raz to powiem, no podręcznikowo po prostu, podręcznikowo. Stoimy sobie po boku mapy i wykończyliśmy ich drużynę, no siłą rzeczy, no. Ile razy mogą się respić? Okej. Jest i pojazd, jest też jakiś samolot w końcu się nami zainteresował, mi się wydaje. 600. Oj, za szybko, ale mamy gąskę jego. Szybko strzelę jeszcze. Asysta. Szybko strzelmy jeszcze raz, zanim mnie dorwie. Zanim mnie dorwie jakiś samolot, ale dalej do mnie nie walą z samolotów. 5 pocisków, a wzięliśmy 40. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego do tego pojazdu biorę full ammo rack. Po prostu, że wszystko jest wypełnione pod korek amunicją. Zostało nam 5 pocisków, mamy 13 fragów i 2 asysty. Okej, pojazd.
Sherman jakiś. 105 znowu. A, runda się skończyła, ale byłby gdzieś tutaj, nie? Jakby jeszcze... O! <laughs> Nie wiem! <laughs> Pierdolę, przecież go nie widziałem. <laughs> I chyba wystarczy, jeżeli chodzi o to 8-8. Czy warto go zabierać do line-upu na 4-0? Absolutnie tak, bo trafiają się takie mapy jak ta, gdzie można się gdzieś ustawić i ludzie cię mają w dupie, a to sobie strzelasz i zrobiliśmy 13 fragów, dwie asysty i jeszcze mieliśmy przecież na sam koniec <laughs> złapaliśmy frag, ale już po końcu, po tym jak runda się skończyła, tak? W każdym razie ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.